Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a ja przygotowałem do mojej części dwa pewniaki. Owocową eksplozję, dużo szczęścia, to są dwa pewniaki i zdrapki nienadrapane to też <laughs> dużo szczęścia i dwa razy szybkie pięćdziesiąt, te dużo szczęścia to są z tej samej paczki premierowej, gdzie miałem jedną wygraną gwiazdkę. Kto nie widział, zachęcam do obejrzenia tej, tej premiery. No i co? I teraz jeszcze wspaniała sprawa, bo otrzymałem przesyłkę z kanału Mari Mari od Martinki. Ja już oczywiście otworzyłem, no bo musiałem miniaturę zrobić. Pokażę, co otrzymałem. Zdrapki. Świąteczny kalendarz. Dziękuję Ci, Martinko, bardzo serdecznie. Oczywiście zapraszam. Proszę, wejdźcie na kanał Martinki, a on nazywa się Mari Mari. Druga zdrapka to Lucky zdrapka. Bardzo mi miło będzie, jeżeli wejdziecie, nawet jeżeli jej przybędzie jeden lub dwóch subskrybentów. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. I jeszcze jedna zdrapeczka to jest lotek. I dodatkowo takie suweniry jeszcze, które tutaj też pokażę. A co? To mój kanał, to robię co chcę. Oglądalność ostatnio jest jak jest, nic nie zrobisz. Człowiek chciałby więcej, nie tylko te większe kanały chciały mieć oglądalność, wiadomo. Wszyscy musimy na te zdrapki zarobić. <clears throat> I teraz karteczka. Ja bardzo lubię właśnie kartki, lubię jak ktoś coś napisze, sam zrobi, czy coś, jestem bardzo za to wdzięczny. I oczywiście przeczytam tą karteczkę od Martinki z kanału Mari Mari. Czytam. Życzenia pięknych i niezapomnianych świąt Bożego Narodzenia, chwil wytchnienia od codzienności, odrobiny magii i niepowtarzalności, spokoju ducha, radości wśród najbliższych i szczęścia w całym roku życzy Martina z kanału Mari Mari. Także Martinko, ja do Ciebie wysyłam teraz serduszka i bardzo Ci jeszcze raz serdecznie dziękuję. A Was, drodzy widzowie, tak jak już powiedziałem, bardzo proszę, zachęcam, bo warto wejść właśnie na jej kanał. To co, jak ja to teraz rozegram? Jakby to... O, króweczka, zaraz ją zjem. Ja lubię takie te ciągnące się. To co, zacznę chyba od tych zdrapek właśnie od Martinki. Nie będzie tak jak zawsze, że tam pewniaki, a co tam. Dobra. Oczywiście jak nic nie będzie, no tak jak wszyscy mówią, nic się nie dzieje, no to wiadomo, że nic się nie dzieje, no bo liczy się gest. Słonik, zdrapka z numerem sześćdziesiątym trzecim. No i co, poszukuję słonia, czy go znajdę?
A mam słoneczko, cytrynę, perłę i, i mam słonia. Proszę bardzo. Jest słoń, jest wygrana, czyli co już tutaj wygram, to jest moje. A wygrana to jeden, bo jeden, ale jest. I się bardzo, bardzo cieszę. Bardziej niż z tych swoich wygranych, bo, bo tak wiadomo. Dobroć ludzka. Yy, Lucky zdrapka, zdrapka z numerem dwudziestym drugim. No w tej zdrapce to ja nie mam szczęścia, ale może akurat teraz będzie. Poszukuję wygrywających liczb albo koniczyny, która daje przypisaną wygraną. Wygrane się sumują. Moje wygrywające liczby to osiemnaście. W ogóle w tamtej zdrapce dużo szczęścia, to o tych osiemnastek to jest mnóstwo. Nawet jak widziałem na premierach, więc chyba mnie lotto posłuchało i na złość mi zrobiło. Albo nie na złość, doceniło. osiemnaście, trzy, siedem i szesnaście to są moje wygrywające liczby. A co ja mam? Mam dwadzieścia cztery, nie ma, następnie dwanaście, kolejna to jest dwadzieścia jeden, dwójeczka, czwóreczka, czyli dwa oboki. Co ja tutaj mam teraz? szesnaście, proszę, jest wygrana. No to pięknie. trzydzieści dwa nie ma, także jeszcze raz zachęcam, proszę wejdźcie na kanał Martinki, kanał się nazywa Mari Mari, no ja odwiedzam, zresztą jej kanał można mnie zobaczyć w komentarzach u niej. trzydzieści jeden siedemnaście. No i co? Co się kryje właśnie pod tym, pod tą szesnastką? A jest piętnaście złotych. Oj Martinko, to z serducha, nawet nie podejrzewałem, że nie z serducha, ale to tak się mówi, nie? Jak coś wpadnie, także super. No i co? I kalendarz. Kalendarz z numerem dwudziestym piątym. Poszukuję swoich wygrywających gwiazdek, a potem jeszcze Mikołaja, czapki i jeszcze trzech takich samych wygrywających liczb. Wygranych właściwie kwot. Dobra, zaczynam od jedyneczki, nie będę wyczytywał. Może czasem. Pod czwóreczką też nic nie ma. Piąteczka. Mam nadzieję, że coś będzie i nie będę musiał powiedzieć nic się nie stało. Bardzo dziękuję, a dziękuję to wiadomo. Bo już co wydrapałem to moje. Tutaj nie ma, pod ósemką nie ma. No kalendarz wiadomo. Jest krótko, więc oni to muszą zarobić szybciej, szybciej, bo on to zarobić to zawsze muszą. Mówię o lotto. Tutaj nic nie ma. I co? Przechodzę do trzynastki. A tutaj skrzacik.
Tu mam siedemnastkę, jakieś coś tam. Tutaj dzwoneczek. Jeszcze pozostało parę do zdrapania. Czekajcie, czekajcie, co ja drapię? No to widzicie, patrzę się tutaj, czy się dobrze nagrywa, a potem ten to jest jak jest. Dobra, to bym się nie obraził, jakby było czysta. Bałwanek i co pozostały jeszcze y, trzy do zdrapania. Trąba, bębenek i czapka i jeszcze pozostały te bonusy. Tutaj czy coś jest ta głowa? Nie ma, są lampki i trzy takie same kwoty. sto pięćdziesiąt, dziesięć główna. Niestety się nie udało, ale to się nic nie dzieje, bo i tak piękny prezent. Piękny prezent od razu. Nie, to będzie oczywiście na podsumowaniu, także jeszcze raz zachęcam, proszę, wejdźcie na kanał Mari Mari. Dobra, i teraz przechodzę do tych moich zdrapek. Zacznę od pewniaka. Zdrapka będzie owocowa, eksplozja. Zdrapka z numerem trzydziestym pierwszym. Ostatni symbol awokado było? Tak, awokado utworzyło mi wygrywającą linię. Dodrapię tylko te awokado. No i sprawdzam, co się kryje. A jest piąteczka, ale jest. Ostatnio bardzo ładnie oddała, więc wybaczam tą piąteczkę. Dobra, zdrapka tutaj do wygranych. I już ostatni dzisiaj pewniak. No tutaj zobaczymy, czy dużo szczęścia będzie. Także mówię, z tej samej premierowej paczki zdrapka z numerem trzecim. Co tutaj? No gwiazdy poszukuję, której teraz nie mam, ale miałem na premierze. Osiemnastka to jest moja wygrywająca liczba, a pozostałe to dwanaście, osiemnaście, dziewiętnaście, trzydzieści osiem i dwadzieścia sześć. No i lecę dalej, czy coś jeszcze będzie. A mam dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, czwóreczka, trzydzieści siedem, oboczek, strasznie jest to zdrapka obokowa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, kolejny, czternaście, dwójka i ostatnia to jest trójka. Dycha, zwrot, czy coś więcej, jest dycha. No, coś trafić tutaj, xy powinny być. Dobra, xy były, to na pewno ten. Dobra, to co teraz? Teraz zdrapki nienadrapane moje, szybkie pięćdziesiąt, no poszukuję tej pięćdziesiątki w bonusie przynajmniej i trzech takich samych kwot.
A co ja tutaj mam? Dwa złote razy dwa i stuwa. Jest dwójeczka, czyli jest wygrana w wysokości dwóch złotych, ale już druga część też nie jest na pusto. No to w bonusie dukaty. Dobra, teraz zacznę od zacznę od czego? Zacznę od, od bonusa. To jest ostatnia zdrapka z tych małych. Nie, dukaty dalej. No i dalej trzy takie same kwoty. Aha, zdrapka z numerem ta jest czterdziestym drugim, tamta była trzydziestym. Jest szansa na czwórkę. Nie, już są różne kontrolne. Jest jak jest. Dobra. Przegrana zdrapa idzie na bok. No i co? I ostatnią już dzisiaj zdrapką. Dużo szczęścia. Kolejna zdrapka z tej samej paki z numerem siedemnastym. Lecę. Czy ona coś odda? No tam coś w tej paczce musi być, ale... Znaczy musiało być. To już pewnie ktoś wygrał. A może to ja teraz wygram. trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, jeden, zero, znaczy zero, dziewięć, dziewięć i trzydzieści siedem. I lecę. Tak nadrukowane jest jak jest. A ja mam tak szósteczkę, siódemkę, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć. Trzymajcie mocno kciuki. trzydzieści pięć, zdrapko oddaj proszę Cię, dwójka oboczek, trzynastka, dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa nie ma, jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć i pięć ostatnich szans. trzydzieści jeden. Jest gwiazda. Ło! Jest wygrana. Trójka, jej trójki nie ma. Osiemnastka, mówiłem, że tych osiemnastek jest mnóstwo. I ósemka nie ma. A co się kryje pod gwiazdą jest dziesięć złotych, ale jest. Dobra, przechodzę do podsumowania. Także wychodziłoby na to, że dzisiaj przegrała tylko jedna zdrapka. Tak? No chyba tak, dobra. To na bok i tak. Na razie mi się udało wychwycić, że ta tylko przegrała szybkie pięćdziesiąt, zdrapka idzie na bok. A nie, przepraszam, jeszcze kalendarz przegrał od Martinki, ale to się oczywiście nic nie dzieje. Tam mi coś, jakaś zdrapka poleciała. I co mi się udało dzisiaj wygrać? Od Martinki, tak, w słoniku miałem... Nie, to jest moje szybkie pięćdziesiąt. W słoniku miałem złotówkę, ale mi gdzieś poleciało, więc teraz nie znajdę. W szybkim pięćdziesiąt miałem dwa złote, to była moja zdrapka. I tutaj popatrzcie, piętnaście złotych. Także bardzo serdecznie dziękuję. W moim pewniaku była piąteczka. I co? I w dwóch zdrapkach, w jednym pewniaku i w drugim nienaddrapanej były dwa razy po dziesięć złotych, także ja się też z tego cieszę. Czekajcie, przeliczę to.
Czyli mam tak, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia, tutaj jest czterdzieści dwa i tam była złotówka, czterdzieści trzy złote. Także ja Ci, Martinko, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Wam, drodzy widzowie, również dziękuję, że oglądacie. Oglądaliście ostatnio moją krzyżówkę, pisaliście białe serduszka, jak, jak, jak prosiłem, także bardzo doceniam te osoby, które właśnie napisały te białe serduszka. Zachęcam, zapraszam jeszcze raz na kanał Martinki Mari Mari. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.